Nie? Tak? Nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Cześć kochani i kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do mojego tutorialu makijażu oka. Będzie rozświetlone dzisiaj oko, taki makijaż jak ostatnio sobie bardzo lubię robić tak. Mam futrzaną kamizelkę i okulary przeciwsłoneczne, gdyż tak chodzę dzisiaj po domu, bo tak mi się podoba. W każdym razie, przechodząc do tutorialu, mam na oku, oczach właściwie obu, no tak, na moich powiekach bazę do powiek z Inglota. To jest ta czarna Eyeshadow Keeper, takiej wielkości. U mnie się bardzo w porządku sprawdza, raczej na nie narzekam. Będę używać kilku pędzli, z których one są, może powiem od razu, żebym nie wymieniała. To jest Coastal Scents bodajże 250, to jest Sephora 21, to jest Nanshy Tapered Crease, tak się to nazywa. Ten jest Nanshy Shader, ten jest Flat Definer, też Nanshy, a to jest MAC 217 czy 219, ja nigdy nie wiem, czy to jest 217 czy 219, 217, przepraszam, 17, tak. Także z tym zestawem pędzli i kilkoma cieniami, głównie cieniami z Makeup Geeka, bierzemy się do boju. Na całą powiekę nakładam sobie najpierw właśnie cień z Makeup Geeka, który się nazywa Peach Smoothie. Tak się tutaj ten cień nazywa. Pędzelek duży i na całą powiekę po prostu jakoś jedziemy. Ja wiem, że wielokrotnie się zarzekałam, że bardzo nie lubię jasnych cieni i że wyglądam w nich niefajnie i w ogóle i w ogóle, ale ostatnio mi się odmieniło i jakoś polubiłam jasne cienie. Nie wiem w sumie sama dlaczego i czemu. No ale wiecie, dobrze jest eksperymentować, testować nowe rzeczy, sprawdzać nowe rzeczy na sobie. To jest tylko makijaż, to jest tylko zabawa. Zawsze można to wszystko po prostu zmyć. Także ten Peach Smoothie mamy mniej więcej na całej powiece. On da nam to, że nam się będzie wszystkie cienie teraz dużo ładniej rozblendowywać, też na ciepło fajnie zabarwi moją powiekę, która jest niestety różowawa. Dobra, teraz sobie może zrobimy taką właśnie, zwłaszcza jeżeli macie opadające powieki, to będzie dobre, bo będziemy sobie jakby sprawiać, że ta opadająca powieka to tutaj wydaje się bardziej uniesiony, przez to, że będziemy po prostu kreować cień w tym załamaniu. Więc bierzemy jakikolwiek w miarę średnio ciemny cień, byleby nie był błyszczący, świecący z drobinkami. U mnie tutaj jest Cocoa Bear z Makeup Geeka, tak się nazywa. Bierzemy go odrobinkę na 2,17 z MACa, strzepujemy i właśnie w tym załamaniu, widzicie to, o to mi chodzi, to miejsce, to, na które nam opada ta skóra, tam będziemy tworzyć jakby iluzję cienia nad tym miejscem, w to miejsce. Także jak dacie normalnie oczy, tak jak teraz mam, nie tak, tylko tak, żeby tu był ten właśnie cień się robił. Ten cień stworzony cień do powiek. O. Także możemy to zrobić oczywiście na otwartej powiece, Ale ważne, że jak damy, znaczy otwartej, czyli uniesionej, czyli zdziwionej, tak jak ja, jak się maluję, ale ważne, że jak damy normalnie oczy, czyli tak jak teraz, żeby ten cień był widoczny. Bo jeżeli ja bym sobie wszystko tutaj zrobiła, to po tym jak powieka mi odpadnie, to ten kolor byłby w ogóle niewidoczny. Więc dla osób o opadających powiekach po prostu wyjeżdżamy wyżej. Chyba to próbuję cały czas powiedzieć. Także aż tutaj sobie widzicie, dopiero jak ja tu wyjadę na otwartym oku, czyli dosyć wysoko, to przy normalnym oku, jak normalnie patrzę, to ten kolor jest widoczny. Także takie coś sobie robimy na jednej gale i na drugiej gale również. Widzicie, tak jakby optycznie wydaje się, że to oko, w którym już jest ten cień, takie bardziej się otwarte wydaje, przynajmniej według mnie, niż to tutaj. Nie? Tak? Nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. I tutaj to samo. To nie musi być jakoś niesamowicie, niesamowicie dokładnie. No chyba że lubicie jakieś właśnie bardzo, bardzo dokładne, bardzo precyzyjne makijaże, to oczywiście możecie to poświęcić dużo więcej czasu. Natomiast w moim mniemaniu to nie robi tak naprawdę wielkiej różnicy w odbiorze naszego makijażu, naszych twarzy i nas jako osób, także ja na to nie poświęcam jakoś niesamowicie dużo czasu. Zresztą wydaje mi się, że też zbyt taki idealny, perfekcyjny, dokładny makijaż wygląda trochę panciowato i tak mało nowocześnie już teraz. Także nie robię tego, ale znowu, tak jak zawsze, tak jak wszystko na moim kanale, to jest tylko i wyłącznie moja opinia. To jest zabawa. Jeżeli malowanie w inny sposób sprawia Wam szczęście i radość i czujecie się lepiej, to oczywiście róbcie to po Waszemu. Bo nie chodzi o to, żeby kogokolwiek kopiować, tylko żeby dobrze się z tym czuć, ze swoją twarzą, ze swoją tapetką. Okej, powiedzmy, że jest to prawie, prawie równo. Jeszcze będę poprawiać na wizji, nie na wizji pewnie. Ale wiecie, trochę tu blendujemy, robimy trochę załamanie właśnie iluzji tego cienia. I trochę jeszcze sobie tutaj dojeżdżamy do dolnej powieki. Taki trójkącik robimy, żeby to oko było po prostu mocniej zdefiniowane. Tu taki trójkącik. Ja ostatnio też zrezygnowałam prawie w ogóle z kreski eyelinerem. Pamiętam, że miałam taki okres w życiu, że bez kreski to w ogóle nie wychodziłam z domu, absolutnie. A teraz jakoś tak mi się nie chce. Co ją zrobię, to i tak mi się odbija na tej górnej powiece. Jakoś straciłam wenę do górnych kresek. Jedyne co czasem robię, to sobie zaznaczam po prostu czarną kredką i wtedy rozmazuję sobie to jakimś pędzelkiem, podkreślam czasem czarnym cieniem na przykład. Ale takich stricte eyelinerów żelowych ostatnio strasznie mało, praktycznie w ogóle nie używam. Pewnie mi przejdzie kiedyś, ale na razie mam taką fazę, a nie inną. Mam z tej strony gorsze światło, dlatego gorzej widzę, co zrobiłam z tym okiem, natomiast to widzę dosyć dobrze, bo mam tutaj lampę, to mam tak trochę z tyłu.
Zresztą, a widzicie tą lampę tu, ta lampa, to jest ta, co mi oświetla, to mam jeszcze jedną, ale ona mi tak właśnie tu kiepsko oświetla. A nie, to tą widzicie, <laughs> to ona mi tak kiepsko oświetla, druga mi oświetla dobrze. Dobra. Teraz jakby może, żeby nadać sobie troszeczkę więcej wielotonowości temu wszystkiemu, weźmiemy sobie trochę jeszcze jednego cienia i zaznaczymy trochę to załamanie. Wezmę sobie Mokkę z Makeup Geeka, czyli taki ciemnobrązowy cień. On jest dużo chłodniejszy niż ten, z którym teraz pracowaliśmy, jak widzicie. Jest mniej czerwony, bardziej taki ziemisty. I tego naprawdę odrobinkę, cały czas tym samym pędzlem. I tutaj w samo to załamanie, jakby w ten zewnętrzny kącik. Często właśnie pytacie się mnie, jaki masz cień na powiekach, jakiego koloru użyłaś, a ja tak, albo też tak samo na ustach, a ja zazwyczaj jak mam jakiś kolor na ustach, to użyłam 15 kredek, szminek, w ogóle jakichś różnych rzeczy i mam to wszystko wymieszane. I często jest tak, że to nie jest jedna rzecz, tylko kilkanaście, więc ciężko na takie komentarze odpowiadać. I z cieniami w sumie też tak, więc tak na przykład teraz, no teraz mam 2, 3 cienie już mamy na oczach, a to nie koniec, także wiecie. Okej, wezmę sobie teraz czysty pędzelek, to będzie ten Coastal Sand i sobie troszeczkę to wszystko rozetrę. Dobra, jakieś lusterko, żebym ja wiedziała, czy ja po prostu mam oczy równo pomalowane. No, trochę nierówno, ale musimy z tym żyć. Okej, <clears throat> i teraz co lubię sobie robić, to... Dobra, widzę, że są nierówno, ale okej. To brać sobie dwa cienie z Makeup Geeka, czyli Grandstand i Starry Eyed. To Wam pokażę nazwy. I tak, biorę sobie zazwyczaj pędzelek, no jakikolwiek, ale zazwyczaj ten właśnie z Maka. I tak dokładnie, bardzo delikatnie w obydwa te kółeczka go zamaczam, ale tak nie za mocno. Tu nawet nadmiar sobie od tego wywuję. I jadę sobie po powiece. Żeby stworzyć taki dwukolorowy błysk, nie za mocny, nie za chamski, tylko takie dosłownie rozświetlenie oka. I tu to samo. I aż tak długo, aż uzyskam po prostu wymarzony, idealny efekt, taki jaki chcę. Żeby to nie był taki bardzo ostry błysk, żeby ten kolor był bardziej wielowymiarowy, ale żeby był taki ładnie właśnie rozświetlone to oko dosyć naturalnie.
Ok. I sobie zaznaczę jeszcze wewnętrzny kącik, tak samo mieszając te dwa kolory.
Ten Grandstand jest dużo cieplejszy, dużo taki bardziej jak taki rose gold, taki pomarańczowo-złoty. Natomiast ten Starry Eyed to jest taka bardziej perła, chociaż też
Taka różowa perełka. Jego tutaj dobrze tutaj nie widać, ale jest taki różowo-perłowy, dosyć zimny.
I trochę wyjeżdżamy sobie na dół.
Ok. I teraz sobie wezmę troszkę więcej tego Starry Eyed, a mniej tego Grandstand.
I tutaj tylko wyjadę. Kurde, spieprzyłam, ale dobra. O to mi chodziło, te wewnętrzne tutaj kąciki oka delikatnie rozświetlić.
Dobra, teraz sobie się zajmiemy dolną powieką. Myślę właśnie, czym to teraz zrobić, którym kolorem, żeby to nie było takie za bardzo pomarańczowe. Może sobie weźmiemy teraz Bitten kolor, też Makeup Geeka. To jest ten tutaj kolorek. Na ten mały pędzelek z Nanshy, o którym przed chwilą mówiłam. I teraz to muszę zrobić bardziej precyzyjnie. Strzepujemy nadmiar i dolną powiekę.
I z drugiej strony robimy to samo.
Dobra.
Rozblendujemy.
I trochę sobie, co teraz jeszcze?
Tymi naszymi złotkami poprawię tutaj i wyjadę.
To jest to. Dobrze, teraz sobie zaznaczę bardzo delikatnie linię górnych rzęs, górną linię rzęs w sensie. Biorę ten właśnie Flat Definer z Nanshy i może jakiś w miarę ciemny, czarny cień. To jest akurat Inglot 63. Tylko sobie tak zatapiam jakby, odbijam nadmiar tego produktu.
I będę sobie wklepywać jakby w górną linię rzęs. Nic za ostrego, za dramatycznego. Delikatne zaznaczenie po prostu.
Wydaje mi się, że jest dosyć spora różnica przy takim mała, mała rzecz, jednak otwiera nam bardziej oko i rzęsy wydają się chyba w tym oku gęstsze, przynajmniej według mnie i jak na moje oko. I drugie oczko to samo. Dobra. Teraz tak, to co ja bym zrobiła, to sobie zaznaczyła jeszcze linię wodną, jakąś najlepiej jasną, cielistą kredką. Niestety ostatnio mam jakiś dramat z cielistymi, jasnymi kredkami i żadna mi się na mojej linii wodnej nie trzyma. Także dajcie mi znać, czego używacie, zwłaszcza jak macie wrażliwe i łzawiące oczy, bo ja mam właśnie takowe. I po wszystkim albo mi te oczy łzawią, albo mi się to w ogóle nie trzyma. Także dajcie mi znać, czego używacie, bo może mi to zbawi duszę, żeby nie powiedzieć dupę. Coś mi się, że mam podładować urządzenie. Podładuję Cię zaraz. I co? Teraz sobie zaznaczę tą linię wodną jakąś kredką. No może spróbuję jakąś cielistą. I zaraz do Was wracam. Ok, mamy gotowy makijaż oka, czyli nałożyłam sobie na moją linię wodną białą kredkę z Catrice, miałam jakiegoś takiego starocia, ale o dziwo jeszcze się trzyma. A na rzęsach mam najpierw nałożony primer z Benefita, o którym ostatnio mówiłam w jakimś filmiku. To jest ten Day Real, ten brązowy. I na to tusz z Rimmela, ten Super Curl, o którym też miałam osobny filmik. Wydaje mi się, że rzęsy wyglądają naprawdę uroczo po zastosowaniu tych dwóch specyfików, produktów, kosmetyków, jak to woli. No i to jest makijaż oczka. Dosyć ciepły, ale nie nachalny, nie za bardzo jakiś taki martwo ciepły, wiecie. Dosyć też naturalnie oko wygląda. Jakby widać, że mamy makijaż, ale to nie jest pierwsza rzecz, która rzuca nam się po prostu w oczy, jak ktoś na nas patrzy, że mamy po prostu makijaż. Bardzo ładnie będzie podkreślał zielone oczy, wydaje mi się, że niebieskie również, do jasnych oczu będzie też bardzo fajnie wyglądał. No i tak nam ładnie rozświetli oko, jest dosyć nowoczesny, ale też taki rozświetlający, naturalny i wydaje mi się, że te zimne, nieprzyjemne miesiące dobrze sobie chociaż dać trochę rozświetlenia w oczach, że tak powiem. Także mam nadzieję, że tutorial Wam się przydał i przyda może i podobał i w ogóle dajcie znać, co myślicie, dajcie znać, czy lubicie cienie z Makeup Geeka i czy macie. Aha, i ja do tych cieni z Makeup Geeka zamieszczę linki pod filmikiem. To będą linki afiliacyjne, co znaczy, że jeżeli wejdziecie przez ten link na tą stronę i kupicie dany cień, to ja będę miała z tego tytułu jakąś prowizję, prawdopodobnie około 10%, ale nie wiem, jak to jest na Makeup Geeku, ale chyba około 10%.
Także jeżeli chcecie kupić przez ten konkretnie link, to bardzo dziękuję, będę Wam bardzo wdzięczna. Jeżeli nie, to możecie po prostu sobie bez wchodzenia na ten link wejść zewnętrznie na stronie Makeup Geek, to jest amerykańska strona. Oni wysyłają i do Polski, i do Wielkiej Brytanii, w ogóle wszędzie na cały świat. I ta przesyłka nie jest strasznie droga. Opłaca się na przykład zamówić sobie z koleżanką albo z kimś te cienie i przesyłkę sobie podzielić na pół, bo cienie są naprawdę świetnej jakości, ja bardzo lubię ich używać. Już robiłam dwukrotnie ze strony zamówienie, mają też jakby tańsze rzeczy z Nyxa, dużo tanich na przykład rzęs i w ogóle jakieś takie można amerykańskie rzeczy sobie zamówić, także bardzo Wam polecam oczywiście te cienie. Wydaje mi się, że lepsze są jakościowo niż cienie z Inglota, jednak mniej pylące i na pewno no, pigmentacja jest szalona i mają przepiękne, absolutnie przepiękne kolory. Teraz jakieś nowe maty wypuścili, których jeszcze nie mam i chciałabym mieć, także pewnie będzie jakieś nowe zamówienie. Ale jak zwykle mówię nie na temat, mam nadzieję, że się do tego przyzwyczailiście, nie macie mi tego za złe. Dziękuję raz jeszcze za oglądanie, zapraszam do łapek w górę, jeżeli tylko oczywiście macie ochotę, i do komentowania, i do subskrypcji, oczywiście do subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmikami. Dzięki i do zobaczenia znowu, pa!
Zasubskrybuj, to zawsze będzie u mnie darmowe. Dzięki, do zobaczenia znowu, pa pa!